<laughs> Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Piotrek z kanału T F S Strażak. Dzisiaj jest ze mną Kamil i chcielibyśmy poruszyć temat, e, temat zwierzyny leśnej, która wyrządza szkody na polach rolników.
Tak jest. Kto za to płaci? Dlaczego, yy, dlaczego myśliwi polują? No i dlaczego tak głośno ostatnio w mediach na temat yy, redukcji dzików, co zauważyliście zapewne w każdych mediach, od gazety, internetu przez telewizję, dosyć głośno było na ten temat. I czy tak naprawdę myśliwi chcą strzelać do tych dzików, czy tak naprawdę nie chcą? I teraz y, ja jako myśliwy coś więcej mogę wam powiedzieć na ten temat, bo y, mam swoje doświadczenia, przemyślenia i widzę, jak to się odbywa od strony kuchni. Y, także moim zdaniem myśliwi nie do końca są tak y, zaangażowani w to, w tą redukcję dzika, bo nie chcą tego robić. Mimo że rząd dał narzędzia y, w formie rozporządzenia, w formie zmiany ustawy prawo łowieckie, dał narzędzia myśliwym do możliwości redukcji tego gatunku, do redukcji dzików, no to tak naprawdę myśliwi nie do końca korzystają z tych narzędzi, bo im sumienie nie pozwala. Każdego z nas obowiązuje jakaś etyka i mimo nacisków odgórnych, rządowych, gdzie y, głównie jest to, dzik się stał zwierzęciem politycznym i każą nam strzelać do tych loch prowadzących, czyli matki z młodymi, żeby, to jest najprostszy sposób na ograniczenie populacji. To ja znam wiele, wielu myśliwych, wiele osób, które poluje. Nie znam takiej, który z pre-, takiego myśliwego, który z premedytacją pójdzie i zastrzeli tą lochę prowadzącą. Jeżeli widzi, że prowadzi matka młode, no to nikt jej spe-, specjalnie nie, nie chce zastrzelić, tak? Mimo że tutaj są gratyfikacje w strefach A S F-u, czyli tylko tam, gdzie ten, y, af-, afrykański pomór świń, y, występuje, są gratyfikacje pieniężne w wysokości albo trzystu złotych, jeżeli jest to dzik do trzydziestu kilogramów, albo, y, sześćset pięćdziesiąt złotych, jeśli jest to, y, dzik płci żeńskiej powyżej chyba trzydziestu kilogramów, no to tyle niby rząd płaci. Natomiast nikt z nas myśliwych z premedytacją nie pójdzie dla tych, y, paru złotych i nie zabije tej lochy prowadzącej nawet przez wyrzuty sumienia, tak? Więc mi to osobiście się nie zdarzyło. Natomiast kolegom, których ja znam, no też, yy, mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że to się nie zdarza, tak? Każdy z nas próbuje tą, yy, populację, że tak powiem, yy, utrzymywać na normalnym poziomie w, w swoim terenie, ale nie, yy, za wszelką cenę, tak? Więc tutaj, yy, To, co proponuje rząd, to, co pokazują w mediach, to naprawdę trzeba brać przez palce, bo trzeba brać poprawkę, dokładnie, bo to jest, to nie jest do końca tak.
Trzeba brać poprawkę po prostu, tak.
No musimy pamiętać o tym, nawet wczoraj, dokładnie wczoraj miałem telefon od znajomego rolnika, który zadzwonił do mnie, że pojawia mu się y, dzik, dzik lub wataha dzików y, w uprawie y, ziemniaków, w uprawie kapusty, w uprawie fasoli, które robią po prostu mu szkodę. No i teraz co tu zrobić, żeby ta szkoda nie postępowała, tak? No nie da się ogrodzić wszystkich pól, więc no, o też, że tak powiem, plony, oprócz rolnika na polu dbają też myśliwi, tak? Pilnują tych pól, pilnują, żeby te szkody nie postępowały. I tak jak wczoraj pan Albin zadzwonił, pozdrawiam go serdecznie, może zobaczę jakoś na YouTubie, zadzwonił do mnie, że ma, że ma szkodę, no to, no to w moim obowiązku i poczuciu obowiązku jest to, żeby siąść w samochód, obudzić się przede wszystkim rano, jeżeli się nie uda wieczorem, to wstać o tej trzeciej z łóżka się zerwać i pojechać i spróbować tego dzika, yy, no, brutalnie powiem, odstrzelić, tak? No, trzeba go odstrzelić w takim, w takim sensie, żeby dalej tej szkody nie czynił, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to przyjdzie ten okres przed zbiorem, że ten rolnik zgłosi tą szkodę i, yy, no i trzeba będzie pokryć yy, ekwiwalent, tak? Będzie trzeba wypłacić o, o, odszkodowanie za powstałą szkodę i co roku to myśliwi robią. Jako ciekawostkę powiem wam tylko tyle, że w tamtym sezonie, wiesz ile, Piotrek, było, ile, jaka była kwota w skali kraju wypłacona przez Polski Związek Łowiecki dla rolników odszkodowania?
Ile? Odszkodowanie. No, nie wiem.
Było ponad siedemdziesiąt milionów złotych.
O ja.
Tyle wypłaciły koła łowieckie z, dla rolników odszkodowań. Ale to jest tylko kwota wypłaconych odszkodowań, ale trzeba pamiętać o tym, że myśliwi przede wszystkim zapobiegają też szkodom, działają prewencyjnie poprzez y, grodzenie takich upraw, czyli ponoszą też y, koszty zakupu ogrodzenia, zakupu siatki, zakupu pastuchów. To nie jest ewidencjonowane nigdzie w żaden sposób, nie jest to podliczane do tej kwoty około siedemdziesięciu milionów. Inną taką, innym takim sposobem zapobiegania tym szkodom jest zakładanie poletek. Ostatnio nawet z Piotrkiem na takim byliśmy.
Tak. W poprzednim filmie możecie zobaczyć.
Tak, na poletku, poletko jest łowieckie, to zależy od możliwości terenowych. Ma powiedzmy od pięćdziesięciu arów hektara, dwóch hektarów, zależy na ile sobie możemy pozwolić. Zakładamy atrakcyjną uprawę dla zwierzyny, powiedzmy u nas, w naszym przypadku jest to kukurydza na przykład. I na tym poletku zwierzyna jest traktowana jak święte krowy. Nikt im tam nic nie robi, one spokojnie sobie wychodzą z tego lasu, ro- mogą tam robić szkodę, po to to jest, żeby nie szły dalej i nie robiły Szkód na polach rolników, tak? Więc tutaj y, to też są koszty niemałe, bo ja ostatnio podliczałem sobie, słuchajcie, koszt założenia, no tam mamy hektar trzydzieści kukurydzy, materiał siewny kosztował około sześćset złotych, yy, do tego doszły nam koszty uprawy około tysiąca, to już mamy tysiąc sześćset, doszedł koszt zakupu pastucha, nie jest to zakup jednorazowy, tak? Ale powiedzmy, że możemy tutaj wliczyć to jako koszt, bo ten pastuch tam po zbiorze tej kukurydzy, jeżeli będzie to zebrać, w co wątpię, po pro-, na jesień zostanie zabrany z tego pola, ale doszedł koszt około dwa tysiące złotych, więc już mamy trzy tysiące sześćset. Dojdzie, doszedł koszt, koszt nawozu około tysiąc złotych, więc już mamy cztery tysiące sześćset i do tego doszedł, dojdzie koszt oprysku tej kukurydzy, żeby ją chwasty nie zabiły, to jest około czterysta złotych, czyli mamy w granicach pięć tysięcy złotych. Jedno poletko kosztuje nas, y, myśliwych, założenie takiego poletka, żeby ci, żeby ta zwierzyna nie robiła szkody na sąsiednich polach, tak? Więc jest to działanie takie zapobiegawcze i nie jest to ujęte, yy, no, jakby w kalkulacji wypłaconych szkód. Także my jako, my jako myśliwi ponosimy tak naprawdę te siedemdziesiąt milionów to są pieniądze wypłacone za utracony plon, za tak zwaną powierzchnię zredukowaną. Ale wszystkie działania zapobiegające no nie są w tą kwotę wliczoną, więc ja myślę, że można sobie pomnożyć tą kwotę razy dwa, trzy w skali kraju, no i wyjdzie nam kwota ta, która także naprawdę y, będzie kwotą, która rzeczywiście y, przedstawi nam skalę zjawiska, jaką, jaką są szkody, tak? Ja wielokrotnie, nie wiem, Piotrek, czy widziałeś, czy nie widziałeś, ale ja wielokrotnie w mediach tam śledziłem sytuację, y, szczególnie w takich y, mediach jak T V N, gdzie wypowiadają się pseudoznawcy, pani Kinga Rusin, pan Zenon Kruczyński, osoby, które twierdzą, że y, wiedzą wszystko, a tak naprawdę nie mają zielonego pojęcia na temat gospodarki.
No, no, no.
Absurdalnym zdjęciem jest zdjęcie pani Kingi Rusin, która w mediach wypowiada się antyłowiecko, a wypowiada się źle o lasach państwowych, natomiast robi sobie zdjęcie na tle całego domku z drewna, z bali drewnianych, tak? No ciekawe, skąd materiał na to się wziął, tak?
Mm.
To... Natomiast, natomiast wracając do tematu szkód, to kiedyś słyszałem wypowiedź pana Zenona Kruczyńskiego, sobie go tam wygooglujecie, jak będziecie chcieli. Postać mocno kontrowersyjna, były myśliwy, który stwierdził, że już nie chce być myśliwym i stał się wielkim obrońcą przyrody. Człowiek, który często przewija się w mediach, nawet wydał publikację, wydał książkę Farba znaczy krew. Zachęcam każdego, kto chce sobie poczytać na ten temat. Mimo że jest to książka, która mówi źle o myśliwych, to można przeczytać, że akurat ten człowiek, do te, moim zdaniem po przeczytaniu tej książki, bo sam ją przeczytałem, nigdy nie powinien być myśliwym, tak? Ale to jest, no, to jest facet, który w akcji kiedyś, jak była słynna, teraz niedawno Akcja z kornikiem w Puszczy Białowieskiej dosyć mocno się wypowiadał.
Ho. No.
Myśmy przechodzili nowelizację ustawy Prawo łowieckie, to dosyć mocno był aktywny w mediach. I on kiedyś powiedział takie stwierdzenie, że szkody wynoszą tylko siedemdziesiąt milionów złotych i jakby każdy Polak zapłacił powiedzmy około złotówki rocznie, to pokryłoby to szkody. No ja tutaj się z nim powiedzmy no częściowo zgadzam, tak? Jeżeli każdy Polak zapłaciłby tą złotówkę rocznie, no to szkody byłyby pokryte przez y, naród polski, tak? Przez podatników. Natomiast tylko pan Zenon Kruczyński zapomniał o tym, że każda zwierzyna posiada coś takiego jak przyrost naturalny. I <laughs> musicie pamiętać o tym, że przyrost naturalny na przykład dzików, które wyrządzają największe szkody w skali kraju, ale również jelenie, daniele i sarny, bo za to myśliwi płacą, to yy, jest rzędu, jeżeli chodzi o przyrost dzików, przyjmuje się około sto pięćdziesiąt procent przyrostu. Natomiast realny przyrost to jest sto pięćdziesiąt procent taki teoretyczny, książkowy przyrost. Natomiast realny przyrost dzików, z moich obserwacji, wynosi między trzysta a czterysta procent, czyli zakładając, że mamy, żeby nam się łatwo liczyło, na jakimś tam terenie, na jakiejś tam powierzchni sto dzików i z tych stu dzików połowa to są samice, a połowa to są samce, no to jeżeli przemnożymy te trzysta procent razy sto dzików, które mamy i przemnożymy to przez powiedzmy pięć lat zakazu polowań, to ja myślę, że te szkody nie sięgną siedemdziesięciu milionów, tylko po tych pięciu latach będą y, blisko, no nie wiem, no każdy może wziąć kalkulator, policzyć. Z moich wyliczeń wychodzi, że będzie to y, przyrost dzika, przyrost zwierzyny ogólnie, dzików, jeleni y, i wzrost szkód po pięciu latach powinien sięgnąć około miliarda złotych. I teraz pytanie, które gospodarstwo rolne jest w stanie wytrzymać, jeżeli tak samo rolnik, tak samo jak, yy, nie wiem, można powiedzieć mechanik samochodowy, tak samo jak yy, pracownik biurowy, jak kierowca, no i idzie do pracy, zbiera ten plon i z tego żyje, tak? Więc teraz pytanie, kto jest w stanie wytrzymać to, żeby mm, <laughs> zachodzicie kiedyś na swoje pole, a tam się okazuje, że posialiście dwadzieścia hektarów kukurydzy i powinniście zebrać, powiedzmy, jeżeli z hektara mamy wydajność w granicach dziesięciu ton, no to powinniście zebrać dwieście ton. A tu się oka-, za które byście wzięli ekwiwalent powiedzmy około sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jakbyście tą kukurydzę mokrą sprzedali. A tu się okazuje, że z tych dwudziestu hektarów zbierzecie za kwotę powiedzmy dziesięć tysięcy złotych i nawet wam nie pokryje kosztów siewu, bo resztę zjadły dziki. No więc pytanie, kto za to ma płacić i kto, kto by tak chciał z was, nie?
No nikt by tak nie chciał.
No nikt by tak nie chciał, nie? Więc dlatego mówię, ktoś to musi trzymać w ryzach. Yy, populacja zwierzyny musi być ograniczana, robią to myśliwi, bo nikt inny tego tak naprawdę nie robi. Kiedyś Artur Hampel nam powiedział takie fajne słowo, jest taki fajny, znany gościu na, wśród myśliwych, on nie jest myśliwym, ale jest po wykształceniu, po Skończył leśnictwo. On dosyć aktywny jest na Facebooku. I on powiedział takie stwierdzenie, z którym ja się w stu procentach zgadzam. Myśliwi, myśliwy, każdy myśliwy to jest urzędnik państwowy, który nie pobiera żadnego wynagrodzenia, ponieważ wykonuje pracę jak, jako urzędnik, tak? Więc tutaj my ograniczamy, mamy powierzone zadanie od państwa, ograniczamy populację zwierzyny, tak naprawdę robiąc to tylko i wyłącznie w, w, w swoim wolnym czasie, tak? My tutaj nie dokładamy, dokładamy w, inaczej, nie pobieramy żadnego ekwiwalentu za to, dokładamy masę swojego wolnego czasu, swoich pieniędzy, no to jest kosztem rodziny, kosztem domu, no często snu, no bo to trzeba wstać wcześnie rano, jeszcze nie wolnego czasu i mało kto to po prostu rozumie, a osoby, które powtarzają slogany, że myśliwi to mordercy, zabijają i, i to, to nie mają zielonego pojęcia, żadnej styczności nie mieli z gospodarką. To jest taka sama gospodarka jak gospodarka rolna. No, ktoś trzyma kury, żeby sprzedać je na, do ubojni, żeby było mięso w K F C z nich na przykład, tak? Ktoś trzyma świnie, żeby je sprzedać, żeby była kiełbasa czy parówki. No to jest wszystko, yy, to jest naprawdę naczynie połączone. Więc w przypadku, gdyby takie szkody nie były ograniczane, to yy, ja myślę, że po trzech, czterech latach rolnictwo w Polsce byłoby bardzo mocno zagrożone, populacja zwierząt byłaby strasznie, by się rozrosła i co jeszcze ważne, dzisiaj każdy z Was słyszał albo widział o wypadkach komunikacyjnych ze zwierzyną leśną, tak?
To jest masakra.
To jest masakra, nie?
Tak.
Ty jesteś strażakiem, jeździsz na takie wypadki, możesz coś tam powiedzieć na ten temat, to teraz wyobraźcie sobie, że zamiast w, y, tych po pięciu latach nieregulowania populacji mielibyśmy wszystkiego powiedzmy dziesięć razy więcej, bo tak by to wyszło.
O!
To te wypadki komunikacyjne byłyby notoryczne, nie byłoby dnia, żeby ktoś na drodze nie ginął. Chyba nawet tak jest w tej chwili. Tylko wydaje mi się, że przy takim zagęszczeniu zwierzyny to by było, no byłaby masakra wtedy.
No, do strach jechać w, wieczorem drogą, która jest z dwóch stron jest las.
Dokładnie, bo ty nie widzisz, co się dzieje, natomiast jeżeli tej zwierzyny byłaby nieograniczana w żaden sposób, no to ja życzę powodzenia, tak?
No.
Tutaj było, no ktoś to musi robić, tak? Natomiast y, wszystkich hejterów pozdrawiam bardzo gorąco, bardzo yy, lubię taki hejt, ale konstruktywny, jeżeli bez obrazy, bez wulgaryzmu. Czasami podejmuję polemikę na Facebooku, na YouTubie, w komentarzach, natomiast yy, na, my w prawo, Piotrek. Natomiast my, natomiast jeżeli chodzi o konstruktywny hejt, jak już zadaję konstruk- Normalne pytanie, takie rzeczowe, rzeczywiste, życiowe, to to już nikt nie umie odpowiedzieć, tak? Więc y, czekam na komentarze, czekam na hejt po tym, co żeście słyszeli.
Coś, telefon jakiś?
Chyba telefon poleciał, albo coś, coś tam spadło.
Nie no, mój jest tutaj.
Także Piotrek jedzie jak pirat dzisiaj. Normalnie wszystko, wszystko nam spada.
Jak pirat jeżdżę! <laughs> No bo co, jak coś jest nawrzucane, no to co mam zrobić?
No i także tak pokrótce wam powiedziałem, jak o tych szkodach wygląda. Jak będziecie chcieli coś tam więcej wiedzieć z punktu widzenia y, myśliwego, y, to piszcie w komentarzach.
Tak, zapraszamy do dyskusji.
Tak, zapraszamy do dyskusji, możemy wam coś więcej powiedzieć, ja się postaram. Coś tam z Piotrkiem będziemy nagrywać. Jeżeli będziecie chcieli więcej, y, więcej materiałów odnośnie łowiectwa, to piszcie w komentarzach, będziemy...
Dokładnie tak. Jeśli macie właśnie jakieś pytania, my na wszystkie komentarze czytamy, co widzicie, każdy z nas zostawia lajka albo odpowiedź, więc każdy komentarz przeczytany, to damy tam wam jakiś znak, że my tam byliśmy i, i tyle.
W opisie znajdziecie pod filmem tam link do mojego kanału i link do Facebooka, więc serdecznie zapraszam.
Dokładnie tak.
No dziękujemy, mamy telefon. <laughs>
No mamy telefon akurat na koniec materiału.
Tak.
Także jeszcze raz przepraszamy za telefon, dziękujemy za obejrzenie materiału.
Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, jak chcecie więcej, to spróbujemy wam więcej informacji przekazać.
Dokładnie tak. Na razie i do kolejnego. Cześć.
Cześć, pozdrawiam.